Wiesz, co jest najlepsze? Kurwa, kto nam podpierd... Ej, dobra. Prosiłbym yy, naciek. Ma ktoś, ponieważ farma lawy tak jakby tego, ten. No. Ktoś nam ją kurwa okradł.
Hantik, zrobisz mi content i oprowadzisz mnie po Arbuz City?
O, mama... Arbuza City.
Czemu Arbuza?
Oczywiście, że tak. No kurwa. Nie, czekaj, kto, kto to zabrał?
Okej, <laughs> dobra.
To on? Nie wiem.
Arbuz. Arbuz City niech będzie.
Pointed Dripstone. Kto to rozpierdzielił? No nie wierzę, ja, Jakub, Jakub sabotuje.
Blok o Jana Pawła.
Gdzie ty mi na akwarium wchodzisz? Zejdź.
A co jest w środku?
Co ty robisz? No a baza tajna.
<laughs> To mega tajna. Domyśliłem się, że tutaj coś jest.
No kurwa, jak wejdziesz do akwarium, no to to jest oczywiste, ale to nie jest widoczne z poziomu akwarium. I co mi grzebiesz w skrzy... O kurwa, nawet tej skrzynki nie widziałem.
Każdy, każdy już mi, każdy już został zagrzebany przeze mnie w skrzynkach. Więc, ale przynajmniej nic nikomu nie zabrałem.
Yy,
Więc zobaczmy, co ty masz.
powiem tak. Ej, od cholery ostrość. W sensie tutaj żadna skrzynka nie jest stricte moja.
Kurczę, nie dotykać, no to nie dotykać, to nie dotykać, co to jest?
On ma tutaj te, głównie miedź, a tam są krowy. No. Yy, anyways. Ale słuchaj, no. Czy ja kur... Czy ty to widzisz?
Co?
Czy ty to widzisz?
Creeper, tak. Można parkour robić.
Zdech?
Nie. Karpur może. Karpur!
Myśl...
Karpur!
Padłeś? O kurwa, dobra, chodź. Yy.
No.
O, chcesz się przywitać czy coś?
Na czym?
Nie wiem. Chcesz content zrobić w końcu, co nie?
No, chcę zrobić content, no to przejdźmy do rzeczy.
Dobra. Jak widzisz... Jak widzisz, tutaj jest ulica Jana Pawła drugiego. W tą stronę jest ulica Targowa. Gdzie chcesz iść?
Czemu targowa, a nie targowica po pierwsze?
Cichaj.
Ale czemu targowa? Ale o co chodzi? Czemu?
Bo tutaj, bo tutaj, bo tutaj targ później powstanie.
Ale, ale targowa naprawdę mam... Znaczy wiem, to nie moje miasto, to jest portal Netheru? A myślałem już.
No chyba nie.
Już myślałem właśnie, że skąd byście mieli taką technologię?
Yy, także... Także tego, chcesz iść Targową czy Jana Pawła drugiego?
Targowicą.
No to kur... Targowica jest tędy.
Przepraszam.
Yy, na targ... I tutaj się kończy Targowica. To, był... to jest cała ulica Targowa.
Targowica, dobra.
Dobra, yy, no to tak, czekaj, muszę sobie przeczytać. Tutaj jest ulica Sezamkowa. Fajna.
Ulica Borówkowa.
Ulica Sezamkowa. A Borówkowa jest w tamtą stronę. Jak widzisz, yy, po tym, że jest tam farma borówek, szyby.
No ta.
No tak, na Borówkowej, na Borówkowej jest, mieszka Shiba, a na Sezamkowej nie mieszka nikt.
Mega. Eee, zobaczmy co dalej.
<laughs>
Co to jest za platforma żywieniowa?
Nie mam pojęcia.
Muszę zrobić platformę żywieniową jak na pierwszym nie stawię kwadratów.
To nie, ale to nie jest platforma, to jest jakaś, jak- jakiś fort, tak karczma. Napierdala pyłkiem zewsząd.
A dlaczego?
E, tutaj masz wytłumaczenie, tak generalnie.
To po co to tu jest?
By był klimat. A poza tym tutaj jest stolik dla zakochanych.
Hmm. Jaki... Okej. Okay. Randka.
Nie mamy dru...
Randka.
Problem jest taki, że problem jest taki, że nie mamy na drugich połówek na Cattyncie. E, Co mi za kuchnię wchodzisz?
Siedzę... A...
Nie, naprawię limon... Y, co?
Mm, ej, ej, to nie jest takie złe, ci szczerze powiem, Hantik. To nie jest taka zła kuchnia wcale. Dobra, idziemy dalej. Bawię się w chowanego. <laughs>
Tutaj jest. Nie. Jezu, nie chce mi się bawić z tobą jak z dzieckiem, kurna. Ja sobie zasieję pole, a ty się, nie wiem, wydoroślej.
Ej, no pokazuj mi dalszą część miasta.
No, poczekaj, zasieję sobie. Tutaj jest generalnie farma, no ale ty nawet w ogóle nie wiem, gdzie ty jesteś, człowiek.
Bawię się z tobą, nie widzisz?
No nie widzę, co, nie widzę, człowieku, no. Wiesz czemu nie widzę, bo się kurwa ukryłeś.
<laughs> Ale dobrze chociaż.
No dobrze, bo mi, ale to może dlatego, że mi się nie chce szukać. Anyways, no weź ty mnie powiedz, gdzie ty jesteś, nie chcę mi.
Poszukaj! Ej, dobra, bawię...
Mówimy o tym składziku, który powstał totalnie przypadkiem?
Ej, zimno, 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 zimno.
To jest dokładnie ten składzik.
Zimno, cieplej, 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 cieplej.
O.
<laughs> I dalej.
Dobra.
Co mamy tutaj? Ani razu tutaj jeszcze nie byłem.
Najpierw Ximi.
Ani razu.
Ximi, Ximi ma... Ma to, co ma. Nie oceniaj. Bardzo niebezpieczne schody. Yy. Tada! Nie jest co prawda oświetlone jeszcze.
Gdzie jest łóżko?
Tutaj. No, bo wstawiłem nowe.
A czemu to jest białe, a nie zielone?
Bo jesteś czerwony.
Ale... A, jestem patriotą, tak.
Dokładnie.
No dobra, zgadłeś, zgadłeś.
Tutaj masz kuchnię.
O! O! I mogę tak jeść!
Tak.
Ciekawe, ciekawe, ile tam tego jest w środku.
Trochę.
Okej.
Specjalnie jest zakryta, abyś, abyś e, miał później problem z tym, żeby to o, tego. A, no i tutaj masz w sumie, no masz to, co masz. E, poczekaj chwilę. Ja ci chyba, a nie, ja ci nie zostawiałem drewna tutaj.
Okej.
Sek- sekundkę poczekaj.
Perwix dołączył do gry. Ej, no ciekawe, ciekawe. Widziałeś mój dom?
Nie widziałem.
Okej.
Zapraszasz mnie tam?
Jeszcze nie.
No okej. No, no to okej, no bywa.
Ale jak chcesz, możesz przyjść.
Nie winię. No, no, no okej.
Nikt nie dostał zaproszenia, po prostu się pytałem, czy chcecie zobaczyć mój dom, to im pokazywałem. Możesz przyjść, chcesz?
Okej, pytanie, jest ładny, czy to wygląda jak gówno?
Chyba to druga opcja.
To bo to... W skali od jeden do dziesięciu, jak wielkie gówno.
Mm.
E, poświęcę się, aż wyskoczę z okna.
Dosłownie. W skali od jeden do dziesięciu to dosłownie.
Ba... Okej. Nie wróży nic dobrego.
Nie no, kiedy Peter gra na serwerze, no to się nie da wygrywać tych eventów na czacie.
No niestety.
Gdzie ty jesteś, Glut?
W moim domu, to że przy moim domu.
Kurwa, nie, nie mówi mi to dużo. Że... Ja pier... jakie oni mają ceny, poje... ich!
Jak, no, no.
dwadzieścia pięć dolarów za pięć sztabek żelaza.
Właśnie, też to mówiłem, też to mówiłem na swoim poprzednim odcinku.
O, tutaj.
Kto wbił?
Pojeb... ich. Dobra, siema.
Chyba chodź, pokaż ci mój dom.
Witaj.
Witaj.
Cześć.
Witaj, użytkowniku. Zostałeś
Witaj, użytkowniku.
Pojeba...
To jest mój dom.
Pojebało was.
Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca
wybrany jako zwycięzca.
Pojebało z tymi cenami.
No właśnie.
darmowego iPhone S sześć, znaczy sześć S, PlayStation cztery lub Samsung Galaxy sześć S.
I, y, PlayStation cztery i Samsung S.
Kliknij OK, aby odebrać nagrodę, zanim zdobędzie ją ktoś inny.
Jak ci się podoba Hantik?
Spoko. Małe.
O M G, ale mam itemy. O M G.
E, anyways, muszę zrobić sobie farmę jagódek i będę je sprzedawał.
A ja muszę skończyć film, jeśli ktoś chce z was, to może się pożegnać.
Bywajcie.
Wbijajcie na kanał Hantika.
Dziękujemy!